O bezpodstawnym użyciu siły wobec protestujących tutaj w polskim parlamencie kieruje dwa pisma do marszałek Sejmu Ewy Kopacz oraz do ministra spraw wewnętrznych Bartłomieja Sienkiewicza, by ci politycy wyjaśnili tę sprawę. Mariusz Błaszczak, szef klubu parlamentarnego PiS, jest teraz z nami. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry.
Usunięto rzeczywiście protestujących wczoraj około godziny dwudziestej trzeciej, ponieważ przepustki kończyły im się o godzinie dwudziestej czwartej.
No właśnie, usunięto przy użyciu siły kilkudziesięciu panów w czarnych mundurach, a więc w mundurach przypominających grupy antyterrorystyczne.
A to była Straż Marszałkowska i policja.
A właśnie, chcemy się dowiedzieć, kto to był, bo nie wiemy. A więc wyciągnięto siedem osób, które nie przeszkadzały nikomu, były legalnie w Sejmie. Przepustka tym ludziom kończyła się o północy, było dwadzieścia po jedenastej, a więc bezprawnie usunięto siłą ludzi z Sejmu Rzeczypospolitej dzień po Święcie Wolności. Partia, która Polską rządzi, ma obywatelskość w nazwie, każe nam świętować. Tacy wolni jesteśmy. Tymczasem nie rozmawia z ludźmi. Z ludźmi, którzy są przestraszeni, dlatego że boją się o własne zdrowie, bo za płotem postawiono im fermy wiatrowe. To był lobbying tych mm, bogatych właścicieli ferm wiatrowych, z którymi władza nie chce rozmawiać, która ich tak traktuje. Ale to jeszcze mało.
Panie pośle, ale ja pamiętam, że jak pielęgniarki protestowały w kancelarii premiera ówczesnego Jarosława Kaczyńskiego, to miały problem z dostępem do środków higienicznych, miały problem z dostępem do żywności, a Jarosław Kaczyński mówił wówczas na konferencji prasowej, że niezjedzenie kolacji to nie jest jeszcze głodówka. Rozumiem, że punkt widzenia na protestujących zależy od punktu siedzenia, czyli od tego, czy się rządzi, czy się jest w opozycji.
Nie, sytuacja była zupełnie inna. Ci ludzie byli w Sejmie, nikomu nie przeszkadzali, oczekiwali spotkania z przedstawicielem rządu.
A pielęgniarki były w kancelarii premiera, też nikomu nie przeszkadzały i oczekiwały spotkania z Jarosławem Kaczyńskim.
Tam? Tak? Nie. No więc sytuacja była zupełnie inna. W Sejmie pracy ci ludzie nie zakłócali, pod kancelarią premiera trwały ciągle demonstracje, zakłócały pracę rządu. No jest różnica, moim zdaniem jest różnica zasadnicza i wobec tych pań wówczas siły nie użyto, ale to jeszcze mało.
Użyto, kiedy usunięto je z ulicy siłą właśnie przy użyciu policji, tak jak wczoraj tych protestujących. Ale chciałabym zapytać, panie przewodniczący, czy to jest dobry pomysł, żeby kolejne grupy protestujących tutaj za naszymi plecami y, przykuwały się do barierek, okupowały Sejm?
Tu
Czy to jest właściwa metoda?
wówczas, wówczas siły nie użyto. Dziś w nocy, z wczoraj na dziś wywleczono tych ludzi. Rosłych czterdziestu facetów wywlekło siedem osób. Zabrano im telefony komórkowe, laptopy. Oni rejestrowali, próbowali zarejestrować to, jak ich wywlekano z Sejmu. A więc prawo własności też naruszono, skasowano te zapisy pokazujące, co się wówczas działo, a teraz jeszcze są nękani wezwaniami na policję. A więc tak wygląda władza, która ma obywatelskość w nazwie, wyłącznie w nazwie, poza tym w nosie.
Powtórzę jeszcze raz moje pytanie. Czy uważa pan, że polski parlament ma się stać miejscem protestu kolejnych grup obywateli niezadowolonych z różnych decyzji podejmowanych przez władzę?
Parlament jest miejscem, w którym powstają ustawy. Tu była ustawa gwarantująca odległość trzech kilometrów od siedzib ludzkich dla farm wiatrowych. Ta ustawa nie została uchwalona przez większość. Ludzie się domagają rozmowy. Rozmowy z rządem, z władzą. Są ignorowani, a więc są zdesperowani i są zalęknieni, bo boją się o własne zdrowie, o zdrowie swoich dzieci. A władza, obecna władza, Donald Tusk, jego rząd ich po prostu ignoruje. A pani Kopacz, bo wygląda na to, że pani Kopacz, nie nikt inny, bo to ona zarządza Sejmem, wysłała e, ludzi w mundurach, którzy wywlekli, wywlekli obywateli naszego kraju i jeszcze teraz ci ludzie są szykanowani.
Mariusz Błaszczak, szef klubu parlamentarnego PiS, był moim Państwa gościem.
Lewicka pozostaje na posterunku w Sejmie. Bardzo dziękujemy. A u nas za chwilę pogoda, sport, kolejny serwis za jedenaście minut. Zapraszam.